Podjęliśmy rozmowy z Generalną Dyrekcją, aby doprowadzić do koordynacji robót budowlanych. W tym zakresie rozmawiamy jeszcze z Zarządem Dróg Wojewódzkich, aby podpisać z nimi stosowne porozumienie. Będziemy starali się ogłosić kolejny odcinek ulicy Kocmyrzowskiej, który nam tak naprawdę brakuje, aby zapewnić na całym odcinku przekrój dwujezdniowy, czyli odcinek od ulicy Bulwarowej do węzła Grębałów.